Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień od niego odsunięty. Maria stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Jednego w miejscu głowy, a drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena, oznajmiając uczniom: Widziałam Pana i to mi powiedział.
Nasze przekonania, prawdziwe lub nie, bardzo rzutują na sposób, w jaki patrzymy na siebie, na ludzi wokół nas, na Boga, na przeszłość i przyszłość. To są nieraz bardzo silne przekonania, powtarzane przez wiele lat, utrwalane w pamięci serca, że nic mi się nie udaje, że jestem cały czas oceniana, że nie poradzę sobie w życiu, że ktoś mnie zostawi, że nie jestem wystarczająco dobry.
Ciągle słyszę w głowie, jakby ktoś mnie oskarżał, jaki jestem albo jaki nie jestem. To jest stan ducha, podobny do bycia w ciemnym pokoju. Ten smutek jest dojmujący, że już nic się nie uda zmienić. Właśnie w takie doświadczenie przychodzi do ciebie dziś Jezus, podobnie jak przyszedł do Marii Magdaleny wielkanocny poranek, która opłakiwała stratę swojego mistrza i przyjaciela. Była pogrążona w swoim smutku, bo była przekonana, że Jezus nadal nie żyje, a do tego ktoś go pewnie zabrał. Przebłysk nowego życia zawitał w jej sercu w momencie, w którym usłyszała swoje imię z ust Jezusa. On dziś zwraca się do ciebie po imieniu. On zna do głębi twoją historię, sukcesy i porażki. Jezus daje ci się poznać, abyś mógł zacząć inaczej myśleć, że jeszcze nic straconego, że On nad wszystkim czuwa i Jemu zależy na tobie. Czy wierzysz w to, że Jezus jest cały czas żywy w twoim życiu? Jeśli tak, to będziesz o Nim mówił innym jak o najlepszym przyjacielu.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.